Tak więc co, weź jedną. Pokaż wszystkim, byle nie mi. Macie, znacie, pamiętacie? Świetnie. Powiedz gdzieś stop.
Stop.
Odłóż tu kartę. A zostawię ją gdzieś w środku. Talię przetasuję.
Mhm.
I czy to twoja karta?
Nie.
To by było dobre, co? Ale kiedy wezmę dwójkę pik i delikatnie potrząsnę, to już po chwili, przez moment wygląda dokładnie jak twoja karta. Bo wybrałeś piątkę pik, zgadza się?
Tak.
Ale to jest tylko iluzja, bo jeżeli potrząsnę jeszcze raz, to z powrotem mamy dwójkę. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że Denis może zrobić dokładnie to samo. Denis, wystaw tak dłoń, kciuk do góry jak na fejsie. Złap dwójkę pik za ten róg i potrząśnij lekko prawo, lewo i obróć kartę.